Nadeszła wiekopomna chwila, jakby to powiedział Pawlak, i ta właśnie dzieje się na Państwa oczach. Oto dzisiaj, w piątek 29 czerwca, wylosowaliśmy zwycięzcę konkursu, w którym nagrodą był rodzinny karnet do Parku Jurajskiego w Krasiejowie. Na konkurs nadesłano blisko 50 e-maili. Pytaliśmy o dinozaura odnalezionego właśnie w Krasiejowie. Chodziło oczywiście o Silesauriusa w dopisie opolskiego, Opolensis. A oto i zwycięzca losowania. Gratulujemy, życzymy miłej zabawy w Parku Jurajskim, do którego zapraszamy również Państwa. Wkrótce losowanie 4 biletów ulgowych. Sponsorem zaproszenia jest Jura Park Krasiejów, juraparkkrasiejów.pl.